Cześć, witajcie. Nie regulujcie odbiorników, nie pomyliliście się, jesteście na kanale Pure Beauty, na nowym kanale, na którym będę Wam pokazywała ja, jako ja, PONDI, będę Wam pokazywała unboxingi wszelkiej maści, oczywiście pudełek Pure Beauty, czy to subskrypcyjnych, takich comiesięcznych, czy edycji limitowanych. Myślę, że z czasem też pojawią się live'y i wiele cennych treści pielęgnacyjnych, też z testem tych kosmetyków, które pojawiały się w boksach. To wszystko kwestia Waszych potrzeb i naszych możliwości, więc dajcie znać w komentarzu, co chcielibyście na tym kanale zobaczyć poza unboxingami. I jeżeli interesuje Was subskrypcja, to wszystkie informacje znajdziecie w opisie. Wiem, że część z Was już jest za pan brat z Pure Beauty, więc nie ma sensu się powtarzać, a wszystko będzie dokładnie opisane w opisie i nie wiem, czy to jest błąd na stronie, bo Pure Beauty aktualizowało stronę, czy nie, ale w tym momencie pokazuje mi, że wszystkie opcje subskrypcyjne są dostępne. Także miejmy nadzieję, że tak też będzie w dniu publikacji tego filmu. Więc jeżeli zainteresuje Was zawartość pudełka, które dzisiaj Wam pokażę, Collect Memories, to będziecie mogli sobie wybrać opcję zakupu tego pudełka. Jeżeli cieszycie się na te unboxingi, to koniecznie zostawcie kciuka do góry. Zachęcam oczywiście do subskrypcji tego kanału, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi treściami, żebyście też pomogli w rozwoju tego kanału. No i też troszeczkę prywaty. Zapraszam Was również na mój kanał PONDI, gdzie jest mnóstwo treści pielęgnacyjnych podanych w taki bardzo przystępny sposób. Więc myślę, że już zaczynamy. Poza samym pudełkiem, które jest wypchane po brzegi, no i oczywiście grafika jest świetna, jak co miesiąc, to nie podlega żadnej wątpliwości. Mamy też produkty, które były poza kartonem, które się po prostu tam najzwyczajniej nie zmieściły. I zacznę od kategorii produktu, którego mi brakowało w ostatnich pudełkach, mianowicie jest to chemia domowa. Chemia kojarzy się źle, natomiast tak czy siak jest to chemia domowa, mimo że to jest marka Zielko i ich produkty niemal w 100% składają się ze składników pochodzenia naturalnego, biodegradowalnych, za to właśnie tą markę bardzo lubię i nie miałabym nic przeciwko temu, gdyby co miesiąc właśnie koło pudełka jakiś produkt tego typu się znalazł, a to jest żel do WC. Cieszy mnie to bardzo, no bo te żele w sumie schodzą dosyć szybko. Poinformuję, chociaż nie wiem, czy to ma aż tak ogromne znaczenie, że tutaj mamy zapach jaśminu i kwiatu pomarańczy. Informuję o zapachu, chociaż myślę, że w przypadku tego typu produktów to nie ma aż tak wielkiego znaczenia, chociaż w sklepach niektórzy wąchają tego typu produkty, na przykład otworzą, powąchają, odkładają na półkę i na przykład biorą kolejny Za nim, no bo przecież ten już był wąchany. I kolejnym produktem spoza pudełka jest doskonale mi znana marka Oxygenetic. Mi doskonale znana dlatego, że ja te produkty już od jakiegoś czasu u siebie mam i testuję z ramienia marki Oxygenetic, za co raz jeszcze serdecznie dziękuję. To jest nowość, o której wspominałam w przeglądzie nowości Hebe. I akurat tutaj dostajemy bardzo taki wszechstronny, multifunkcyjny produkt, który mogą stosować osoby, które do tej pory nie były za pan brat czy z kwasami, czy z retinoidami, a tutaj uwaga, mamy połączenie tego wszystkiego. To jest przeciwstarzeniowy peeling kwasowy. Tutaj mamy połączenie kwasów AHA i PHA. Poza tym jeszcze mamy retinol, adenozynę, kwas hialuronowy, pantenol i też taki kompleks minerałów, z którego słynie marka Oxygenetic. Kwasów AHA mamy aż 15% i tutaj mamy takie kwasy jak glikolowy, migdałowy, mlekowy, jabłkowy i cytrynowy. One ze swojej strony będą rozjaśniały, wygładzały tą skórę, przyspieszały odnowę naskórka poprzez przyspieszenie po prostu złuszczania tego naskórka, wymiany komórkowej. Też mamy 5% glukonolakton, który jest kwasem PHA, który pięknie rozjaśnia przebarwienia, też nawilża tą skórę, koi wszelkie podrażnienia, co jest ciekawe, bo jest to kwas, ale jest właśnie dedykowany cerom wrażliwym, reaktywnym. No i właśnie retinol i adenozyna, czyli silne składniki przeciwzmarszczkowe. Retinolu chyba nie trzeba przedstawiać. W każdym produkcie z każdej serii jest seria antyoksydacyjna z witaminą C, jest z retinolem, jest z kwasami. One wszystkie mają taką samą konsystencję. To jest konsystencja jakby lekkiego kremu i dlatego też marka w swoim asortymencie nie ma kremu. Są same sera, które mają konsystencję kremu, co sprawia, że używając tego produktu mamy już wszystko w jednym. Mimo takiego stężenia kwasów, mimo retinolu, to jest naprawdę łagodny produkt, ale przy tym skuteczny. Producent zaleca stosowanie go przez 3 tygodnie w ciągłości, jeżeli oczywiście nie macie innych składników aktywnych, ale przy takim ciągłym stosowaniu na pewno te efekty będą miarodajne. Natomiast też możecie go tak jak ja wpleść sobie w swoją rutynę pielęgnacyjną. Jeżeli już macie wyrobioną tolerancję na retinol, to możecie gdzieś tam po prostu wpleść sobie ten produkt raz w tygodniu w odpowiednim odstępie od retinolu i myślę, że efekty będą jeszcze lepsze, jeszcze bardziej podrasowane. Kolejny produkt spoza pudełka to jest marka Artego. Ta marka mi się kojarzy z włosami, więc pewnie tak będzie też tutaj. To jest Thermo Shimmer, czyli pewnie produkt, który ma chronić nasze włosy przed wysoką temperaturą. Też nadawać połysk. Takie są moje odczucia, ale zaraz sprawdźmy, czy tak faktycznie jest. Osobno mamy atomizer. I sam produkt wygląda interesująco. To jest produkt dwufazowy i właśnie na pewno ta forma olejowa będzie nadawała naszym włosom tego blasku, ale już sprawdzam, co my tutaj mamy. W składzie mam przede wszystkim fitokompleks zielonych orzechów włoskich Veneto, bogaty w aktywne molekuły chroniące włosy przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych i zachowujący ich elastyczność i kolor. I to też jest na ogromny plus, że tego produktu możemy używać na suche włosy przed na przykład używaniem prostownicy.
W większości tych takich form w sprayu powinno się używać na wilgotne włosy, a nie zawsze o tym pomyślimy zawczasu, a tutaj mamy coś, co możemy bezpośrednio przed stylizacją nałożyć i to też będzie chroniło nasze włosy przed tą wysoką temperaturą. No i trzeci produkt, który mnie bardzo cieszy, <laughs> to jest Perrier Energize, kofeina i yerba mate. Więc niestety nie przecierałam tego, więc gdzieś tam, wiecie, rąbkiem bluzki. Miejmy nadzieję, że szczury potem nie biegały. <laughs> Mam taką fazę, zawsze myję puszki, ale SMS przyszedł. <laughs> Także cheers. Ej, to nie ma smaku prawie. A, okej, dobra, bo to jest naturalna woda mineralna, gazowana, 92%, organiczny cukier, w ogóle nie jest słodkie, także to ten organiczny cukier i organiczny, mocny napar, czyli taki czaj z zielonej yerba mate, prawie 2%. Spoko. Akurat przed dzisiejszą jogą, jak znalazł. Żeby nie było, że oszukuję, wszystko jest zapieczętowane. Nie wiem, za co się złapać. Złapię za klasyk, bo jest to hydrolat z ogórka. Ogórek jest świetnym składnikiem dla każdego typu cery, także dla cer tłustych, skłonnych do niedoskonałości, też dla cer wrażliwych. On świetnie pobudza naszą skórę, zmniejsza opuchliznę, obrzęk, więc taki hydrolat zamiast toniku rano będzie świetny. Od razu odświeży Waszą skórę. I mamy tutaj 100 ml, jest to oczywiście organiczny hydrolat, bardzo prosty skład jak na markę Olejk przystało. Oczywiście hydrolatów można używać nie tylko w formie toniku, ale też po prostu na przykład odświeżać sobie nimi twarz, makijaż, można spryskiwać włosy, na przykład pod olej, pod olejowanie i co jeszcze można z nimi robić? <laughs> Pić nie można. Możliwe, że podrasuję go sobie na przykład jakimiś półproduktami kosmetycznymi. I kolejny produkt to jest filtr przeciwsłoneczny i powtórzę się po raz setny, jak tylko widzę filtr przeciwsłoneczny w okresie jesiennym, jak się pojawia czy w kalendarzach adwentowych, czy właśnie w boksach. Cieszy mnie to bardzo, dlatego że marki tym samym przypominają nam o tym, że powinniśmy ochronę przeciwsłoneczną stosować przez cały rok. I jak się nie mylę, to jest już kultowy filtr z marki SVR Blur Sun Secure. Tutaj mamy pełną ochronę przeciwsłoneczną, jest UVB, UVA. Też mamy ochronę przed światłem widzialnym, emitowanym przez wszelkie urządzenia, więc nawet jak siedzimy w chacie, nie wychodzimy, za oknem jest pochmurnie, to nadal powinniśmy stosować filtry, bo nie oszukujmy się, każdy z nas siedzi na pewno przed telewizorem, komputerem, komórką i to też wpływa na starzenie się skóry. I też mamy ochronę przed światłem podczerwonym.
Czyli tym, które wywołuje u nas rumień, jeżeli mamy styczność ze słońcem. Wywołuje rumień, dlatego osoby z cerą taką reaktywną, skłonną do rumienia powinny zdecydowanie zwracać uwagę na to oznaczenie na filtrach. I w celach empirycznych otworzę ten filtr, żeby zobaczyć, czy to jest faktycznie ten, o którym myślę. Tak, to jest ten. To jest filtr, który ma delikatny kolor, taki brzoskwiniowy, ale ten kolor po wsmarowaniu jest niewidoczny, ale sprawia, że ta skóra jest jakby taka ujednolicona, wygładzona, wręcz zblurowana, nieprzypadkowa nazwa, Blur, Sun Secure. I on w odczuciu jest taki jakby troszeczkę piankowy i faktycznie nie zostawia żadnej błyszczącej powłoki, wchłania się niemal do matu. W kwestii filtrów mamy tutaj stabilne filtry chemiczne, on się opiera składowo głównie na filtrach, też gdzieś tam w składzie mamy niacynamid, co jest na plus, też pod kątem cer skłonnych do niedoskonałości. Ten produkt nie powinien nas, kolokwialnie mówiąc, zapychać. Dalej mamy kolejny produkt z marki Red Blocker. To jest też polska marka, też wywodząca się z Aflofarm. Tym razem to jest koncentrat naprawczy do skóry. Ma wzmacniać naczynka krwionośne, też eliminować zaczerwienienie, też usprawniać proces odnowy naskórka, no i też tworzyć warstwę ochronną na skórze. Bardzo możliwe, że to jest produkt olejowy. Tak, ale ładnie wygląda. I on jest taką delikatną jakby formą dwufazową. Mamy tutaj zarówno fazę wodną i tutaj mamy chociażby ekstrakt z aceroli, który jest bogaty w witaminę C, która będzie uszczelniała ścianę naczyń krwionośnych, wzmacniała je. Też mamy kwas hialuronowy, który pięknie wiąże wodę w naskórku, ekstrakt z białej lilii. Kojarzy mi się lilia z moim ostatnim filmem. <laughs> I ona ma właściwości filmogeniczne. Ona właśnie będzie zostawiała taką delikatną powłoczkę ochronną skóry i też tym samym zapobiegała ucieczce wody z naskórka, też tak jakby domykała naszą pielęgnację. Poza tym mamy trokserutynę, składnik, który normalnie jest w farmacji stosowany na krzepliwość i też w pielęgnacji będzie uszczelniać ściany naczyń krwionośnych. Nie dziwi mnie zawartość tego składnika właśnie w produkcie marki, która wywodzi się z farmacji. A forma olejowa sprowadza się do jednego oleju, który osobiście bardzo lubię. To jest olej, który świetnie łączy się z sebum naszej skóry, więc tym samym też działa ochronnie, zapobiega ucieczce wody z naskórka, jest bogaty w nienasycone kwasy tłuszczowe, w przeciwutleniacze, lecytynę, też resweratrol. Świetny skład i nie sugerowałabym się tym, że jest to produkt do cery wrażliwej naczynkowej, tylko bym postrzegała ten produkt w kategorii odbudowy czy ochrony bariery hydrolipidowej w trakcie kuracji retinoidami i kwasami. Wówczas traktujemy to po prostu jako serum. Nakładamy to w miejsce serum, a następnie domykamy kremem i uwierzcie mi, że po takiej pielęgnacji rano Wasza skóra Wam za to podziękuje.
Nie no, nie wierzę, bo mamy tutaj maseczkę całonocną, idealna opcja do na przykład domknięcia tego serum z Red Blocker. Wtedy już mamy naprawdę takie maks odżywienia. A jest to marka BIOLAVEN, czyli odnoga marki Sylveco. Dziwię się, że wcześniej nie znałam tego produktu, bo skład jest mega i idealnie będzie na pewno odżywiać tę skórę, regenerować w trakcie snu, nawilżać, zatrzymywać wodę w naskórku i też wszelkie inne składniki, które wcześniej na nią nałożymy. Mamy tutaj wysoko w składzie olej winogronowy, oliwa z oliwek i one gdzieś tam są porównywalne w działaniu, ksylitol, który dba o mikrobiom skóry, no i też oczywiście ma działanie nawilżające. Też mamy masło z awokado, mocznik, który świetnie zmiękcza naskórek. Dalej mamy propanediol, też fosfolipidy, cholesterol, który naturalnie występuje w naszej skórze, resveratrol jako antyoksydant, przeciwutleniacz, witamina E, cudo, po prostu cudo. Tak jak mówię, idealnie się sprawdzi do domknięcia naszej pielęgnacji, czy tego serum z Red Blocker, czy jakiegokolwiek innego, na przykład serum z ceramidami, jeżeli chcecie postawić na to w swojej odbudowie bariery hydrolipidowej. Dalej próbeczki z marki Apivita. Marka Apivita po prostu tutaj robi furorę w każdym boksie i to jest akurat krem nawilżający Aqua Delicious. Więc obstawiam, że tutaj w środku mamy coś związanego z pszczółkami. Wiem, że bardzo polubiliście krem pod oczy z marki Apivita i przeanalizowałam skład. On jest bardzo bogaty, ma mnóstwo ekstraktów, ale też w składzie ma wosk. I to właśnie ten wosk tak domyka te wszystkie ekstrakty roślinne i składniki aktywne wewnątrz i co za tym idzie, budzicie się z taką naprawdę odżywioną, zmiękczoną skórą. Wosku nie widzę, ale mamy ekstrakt z propolisu, mamy mnóstwo różnych ekstraktów, także olejów, masło shea, więc na pewno to będzie bardzo odżywczy produkt. 2 ml razy 2, czyli łącznie 4. Szybka matematyka. To też mnie cieszy, zostawię sobie może na jakieś wyjazdy. Kolejny produkt też mnie bardzo cieszy, dlatego że ja ogólnie lubię pielęgnację twarzy, a tutaj jak do tej pory ta pielęgnacja twarzy króluje. I to jest marka ONLYBIO, kolejny produkt z serii Ritualia, serum dodające blasku. 98% składników pochodzenia naturalnego. Jest to serum w formie emulsyjnej, na pewno będzie bardzo otulające. To też jest takie serum, które łączy w sobie wszystkie składniki, które będą idealne do odbudowy czy dbałości o barierę hydrolipidową. I mam na myśli tutaj chociażby składniki fermentowane, które dbają o mikrobiom skóry. Mamy też kwas poliglutaminowy, który jest jeszcze intensywniej nawilżający niż chociażby kwas hialuronowy i też cery dojrzałe powinny się z nim polubić, dlatego że on też tak jakby optycznie wygładza zmarszczki. Poza tym mamy stabilną formę witaminy C, taką olejową, tetraizopalmitynian askorbylu. To serum też będzie świetne na dzień ze względu na antyoksydanty. Mamy tutaj witaminę C, też mamy mikę, która będzie ładnie optycznie tą skórę rozświetlała. Poza tym też mamy składniki fermentowane Więc pokusiłabym się tutaj o stwierdzenie, że to serum będzie też idealne do każdego typu cery, także do tych skłonnych do niedoskonałości, a forma emulsyjna też będzie bardzo przystępna do stosowania czy pod krem rano, czy na przykład już bezpośrednio pod filtr i oczywiście też na noc jest idealny. O, bardzo ciekawe. Mamy kolejny produkt z marki takiej dermokosmetyków, IWOSTIN. I jest to zwalczający niedoskonałości krem na dzień. Mamy tutaj witaminę C, kwas hialuronowy. Jestem bardzo ciekawa, co on ma robić, poza tym, że i nawilża, i matuje, czyli to, co zresztą lubią cery mieszane, no i też bym powiedziała, że tłuste. No i też ma wygładzać pierwsze zmarszczki. Tak patrząc na skład, osobiście bym dedykowała ten produkt cerom mieszanym, normalnym i dojrzałym, które lubią lekkie, takie jedwabiste, matowe wykończenie na dzień, ale nie mają skłonności do niedoskonałości. Tak po prostu. Więc z tym Was zostawiam. Następnie pasta do zębów. Bardzo mnie to cieszy, zwłaszcza że to jest naturalna pasta do zębów, jaśmin i mięta. Jaśmin, który też wystąpił w żelu do WC, nie pomylcie się. 95% składników aktywnych pochodzenia naturalnego, marka BioMadent. Super. Nigdy za wiele pasty do zębów. Następnie ewidentna nowość z marki Bielenda, z serii Makeup Academy i jest to Magic Water. Mgiełka 3 w 1, która ma być zarówno primerem, a więc gdzieś tam wpływać na utrwalenie naszego makijażu, rozświetlaczem i też nawilżaczem. <laughs> Także taki po prostu powiedzmy primer nawilżający o właściwościach rozświetlających. Ale skład wygląda bardzo legitnie. Mamy tutaj na drugim miejscu glicerynę, trehalozę, która świetnie odżywia, nawilża skórę, pantenol, działanie kojące. Następnie mamy ekstrakt z ogórka, który, tak jak mówiłam, bardzo fajnie odświeża tą skórę i też zmniejsza obrzęk. Mamy mikę oczywiście, która będzie nam rozświetlała tą skórę, cery suche, odwodnione czy dojrzałe, które lubią takie bardziej świetliste wykończenie. Myślę, że zrobią z niego użytek. I ostatni już produkt z marki Pro Salon. Nie wiem czemu, ale mi się kojarzy ten salon z jakimś takim dzikim zachodem. Jest to maska w sprayu, więc chyba coś takiego jak odżywka bez spłukiwania do włosów. A wiecie, że ja uwielbiam taką formę. To ma być produkt 12 w 1. Ma regenerować zniszczone włosy, nawilżać suche włosy, odżywiać, nadawać elastyczności. Też ma pomagać w rozczesywaniu włosów, też chronić przed promieniowaniem UV, też pomagać w rozplątywaniu końcówek, zmniejszać puszenie się włosów, nadawać połysku i jedwabistości, też ma chronić przed wysoką temperaturą, ma też tak jakby pogrubiać włosów, nadawać im objętości.
Też być dobry do stylizacji włosów, no i też ostatecznie nadawać im zdrowy look. Także o, super, ja się bawię w angielski, a tutaj jest wszystko po polsku. Oczywiście przetestuję, bo uwielbiam, uwielbiam po prostu taką formę kosmetyków. I czas na podsumowanie wszystkiego, łącznie z wartością wszystkich produktów. Zerknęłam dopiero do katalogu, bo oczywiście zawsze otwieram z niespodzianką te produkty i okazuje się, że jeden produkt był wymiennie. Albo to był filtr przeciwsłoneczny z marki SVR, albo właśnie ten peeling kwasowy z Oxygenetic. Mimo że różnica cenowa jest między nimi, to nadal uważam, że jakościowo nie ma różnicy, bo i filtr jest świetny, i tak samo ten peeling kwasowy, kwestia potrzeb i tego po prostu, co dostaliście, wiecie, losowości. Więc wartość mojego boksa wynosi, uwaga, 475 zł, a więc ponad pięciokrotność ceny. Już nawet nie chodzi o wartość, bo ta wartość zawsze będzie wielokrotnością ceny, ale chodzi o zawartość. Ja uwielbiam pielęgnację twarzy przede wszystkim i uważam, że tutaj ta pielęgnacja jest na wysokim poziomie, wpisuje się bardzo w obecny okres, czas, kiedy powinniśmy zadbać o barierę hydrolipidową. No i też jest bardzo uniwersalna, bo tutaj zarówno cery skłonne do nieskonałości powinny znaleźć coś dla siebie, jak i też oczywiście każdy inny rodzaj cery. I gdybym miała wybrać produkty, które mnie najmocniej cieszą, to będzie to filtr przeciwsłoneczny, dlatego że chciałam po prostu przetestować go. Miałam jakąś tam próbeczkę od jednej z Was, tak właśnie to czasem przebiega i wypadła bardzo dobrze, też wiem, że bardzo lubicie ten filtr, więc zdecydowanie cieszy mnie to. Cieszy mnie również ta maseczka całonocna, bo ma bardzo bogaty skład i idealnie się sprawdzi do dbałości o barierę hydrolipidową. Cieszy mnie też hydrolat ogórkowy, tak jak mówię, może podrasuję go jakimiś półproduktami kosmetycznymi, żeby dodać jeszcze jakiegoś tam mu działania przeciwzmarszczkowego. Świetne serum z OnlyBio. W ogóle każdy produkt z OnlyBio z tej serii Ritualia jest sztosem, mimo że nie lubię tego słowa. Serum cudo. Tak samo to serum z Red Blocker. Jeżeli zastanawialiście się, jak zadbać o swoją barierę hydrolipidową, jak ją odbudować, to tutaj macie po prostu jak na tacy podane, wszystko idealnie skomponowane i jeszcze ze składnikami, które zadbają o Wasze naczynka. Ukoją tą cerę, która często jest podrażniona, czy to ze względu na negatywne czynniki zewnętrzne, czy ze względu po prostu na różne kuracje. Więc to mnie bardzo cieszy. Pasta też mnie cieszy, oczywiście, jak żeby inaczej. Cieszy mnie też ten produkt, który był zamiennie, ten peeling kwasowy, bo tak jak Wam mówię, on jest świetny, a cena, jak widzicie, jest też bardzo przystępna, więc jak Wam się sprawdzi, to zawsze będzie można się zaopatrzyć potem samodzielnie.
Cieszy mnie też żel do WC i Emila również, bo to on się zajmuje tego typu rzeczami u nas w domu. Próbeczki z Epivita też sobie na pewno zostawię. To chyba jest historyczny moment, kiedy niemal cała zawartość boksa tak bardzo mi odpowiada. I nie dlatego, że to jest na kanale Pure Beauty, bo mam pełną dowolność oceny tych produktów, tylko naprawdę świetnie się spisali w kwestii doboru kosmetyków pod ten okres i panującą za oknem aurę. Więc ciekawa jestem Waszej opinii, co Wy sądzicie na temat tej zawartości, czy podzielacie mój entuzjazm, czy już może testowaliście niektóre z tych kosmetyków i co na ich temat sądzicie. Czekam na komentarze, też napiszcie, jakie są Wasze sugestie dotyczące rozwoju kanału, co chcielibyście tutaj zobaczyć. Raz jeszcze zachęcam Was do subskrypcji, zarówno tego kanału, jak i mojego, i też zostawcie kciuka do góry i już do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!